Szanowni Państwo, drogi Panie Marszałku, wszyscy zaproszeni goście, współgospodarzu, Panie Wójcie, koledzy, przyjaciele samorządowcy i przede wszystkim rolnicy, których tutaj reprezentują starostowie dożynkowi, wybrani no, przez, przez nas, przez organizatorów, co prawda, no ale, ale z tych y, faktycznie przodujących rolników tu, z tego terenu, z tej ziemi. Faktycznie, tak jak wspominał pan marszałek, coraz trudniej wybierać, bo coraz mniej jest tych, z których wybieramy. To oczywiście dyskusja na y, zupełnie inny temat, czy to dobrze, czy nie, że te gospodarstwa są coraz większe, że no trudno już znaleźć jakieś takie małe, rodzinne gospodarstwo, które na dodatek by jakoś sobie radziło. To już są duże, poważne przedsiębiorstwa, tak jak pan marszałek mówił, które potrzebują dużej wiedzy, aby, aby prowadzić ten swój, nazwijmy to po imieniu, biznes. Aczkolwiek to cały czas jest faktycznie ta ciężka praca, to cały czas jest ziemia, rola, to cały czas jest hodowla, to jest również i co roku mnie zawsze o to proszą nasi pszczelarze, bardzo, bardzo aktywne koło w powiecie śremskim, bardzo liczne, więc też szczególnie ich chciałbym tutaj pozdrowić, bo, bo to również ich święto. Święto, nie zapominajmy o tym. Dziś mamy święto, wasze święto. Bądźcie radośni, bądźcie szczęśliwi. Żniwa lepiej lub gorzej poszły i możemy dzisiaj zakończenie tych żniw świętować właśnie dożynkami, właśnie w tym miejscu. I tu kilka podziękowań. Dziękuję oczywiście szczególnie Marku Tobie za to, że zgodziłeś się objąć honorowym patronatem te nasze dożynki i oczywiście, że zgodziłeś się Z nami razem tu wspólnie je przeżyć. Faktycznie to była doskonała inicjatywa, żeby zamiast próbować gdzieś wyciągać ten dół do, do góry, to ty tu do nas zjeżdżasz, no żeby nie powiedzieć pod szczechy, aby, aby być z nami, aby cieszyć się z nami, aby radować się właśnie tym wspaniałym świętem. Bardzo, bardzo Ci dziękuję.